Witam wszystkich serdecznie. Na początku filmiku chciałbym poprosić Was o te tam ten, ten subik, nie? Ten guziczek czarny kliknijcie. No dobra, formalności są już za nami. A teraz tak, dzisiaj przeprowadzimy pierwsze pompowanie kół w samochodzie tym cackiem. Zobaczymy, jak to zda egzamin. Pierw napompujemy. Coś nie pykło. Moment. No dobra, podejście numer dwa. Bo za słabe akumulatory było i przetwornica nie pociągnęła. Teraz jedziemy na zwykłym prądzie. Damy energii zarobić. Uwaga. No dobra, a ja poszukam w tym czasie pistoletu. Dobra, wcisnę pauzę. No dobra, pistolet wymieniony. Zbiornik napompowany. Do zobaczenia pod autkiem. Wiecie, że było tak zapindolone, że musiałem klapcążkami obcinać. Ach, obcinać, odkręcać. No dobra. Zawór numer jeden. Niby by poszło. Ciekawe, jak z drugiej strony pójdzie. Pi, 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 pi. No tu poszło elegancko. Dobra, idę po sprzęt. No nieźle. Nawet nie jeden bar. No dobra.
To teraz bramka numer trzy. Trochę tu zeszło. Prawie dwie atmosfery zeszło ze zbiornika. Pojemne te koła. Tu mamy półtorej. Trochę więcej. Dobra, bramka numer trzy załatwiona. I bramka numer cztery. Tu tak za dużo miejsca to nie ma. Dobra, trzeba tu się wpasować w te krzaki. Fu. Pokaż, kotku, gdzie ty tu jesteś. No to bijemy. No dobra. Znowu się przyciskamy. Więc tak. Na cztery koła na spokojnie wystarczyło. Trzymaj się tu. Cały w jakichś trocinach jest. Haha. Jeszcze te klapcążki chciałem w aucie zostawił, się okazało, że nie ma. Takiego wyposażenia nie ma w samochodzie. Szok. No więc tak. Podsumowując, zeszło trochę więcej niż dwa bary ze zbiornika i dobrze, że wziąłem ten większy, bo ten mały mógłby nie zdać egzaminu. Znaczy też pewnie bym napompował. Cztery koła dobite, bez żadnego problemu.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Łapka i subik, pamiętajcie ten czarny prostokącik. To na razie.